Grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Po zakończonym pojedynku dwa na jeden, w którym X-Cypyry z Panchisem grali na Bruza, Fatalairroll zdecydował, że sam rzuci wyzwanie dwudziestojednoletniemu streamerowi z Krakowa.
I jak wbiję G C K dwa do maja, do maja, to zakładasz ją na streamka.
No.
Pytanie, co jeżeli nie wbiję G C K dwa do maja?
No. Jak nie wbijesz G C dwa, to golisz brody, zostawiasz wąsa.
Trzydziestodwulatek zgodził się na propozycję Bruza, ale później żałował tej decyzji.
Później żałowałem tej decyzji. Od rozpoczęcia tego challenge'u w każdą środę trenowałem jedną z mechanik zaproponowanych przez moich widzów albo taką, którą sam wybrałem. Na liście były wave dashe, zap dashe, ceiling dashe, ceiling shoty, double tapy, flip resety, musty fliki, kontrola piłki w powietrzu, czterdziestki piątki, recovery i tak dalej, i tak dalej. Czy którąś z tych mechanik wymasterowałem?
Nie.
Czy chociaż zbliżyłem się na moment do G C K dwa?
Nie.
Ale czy zamierzam się poddać w tym challenge'u?
Nie.
No i w związku z tym najbliższy tydzień mam wolny i zamierzam troszkę przytryhardować Rocketa zarówno pod kątem mechanicznym, jak i pod kątem rangowym. I nawet
Kiedy będę sam.
jeżeli nie uda mi się wbić tego G C K dwa, to mam nadzieję, że wyjdę chociaż z tego challenge'u ze znacznie poprawionym skillem.
Na pewno, na pewno.
G C dwa stanie się jedynie kwestią czasu.
One eternity later.
Moi widzowie, żeby dodać mi otuchy w tym pojedynku, zaprojektowali nawet dla mnie specjalne auto i specjalną piłkę.
Fatal ukrył jednak fakt, że jego obecny poziom to C dwa. Przez ostatnie pół roku nie sprogresował ani trochę z wyłączeniem chwilowego pobytu na G C jeden, a ostatnie mecze nie poszły po jego myśli.
Ostatnie mecze nie poszły po mojej myśli, jakieś dwadzieścia z nich, także czas się wziąć do roboty. Za chwilę zobaczycie pokaz moich umiejętności mechanicznych w treningu oraz w meczu z ziomkiem jeden na jeden w formule B O trzy. Chodzi o to, żebyście mogli zobaczyć, na jakim etapie jestem w tym challenge'u i że to jest mniej więcej jak zaczynanie przygody z matematyką na dzień przed rozszerzoną maturą. Dzisiejszy dzień zacząłem sobie od rozgrzewki na freeplayu, na pierwszy ogień poszły czterdziestki piątki. Kilka było całkiem niezłych, później było kilka takich, których w ogóle mogłoby nie być i całkiem sporo takich, których w ogóle być nie powinno. W międzyczasie zrobiłem też sobie małą rozgrzewkę airdriblingową i na koniec przeszedłem do mapki Dribble to Overhaul. Niestety nie udało mi się jej nagrać ze względu na to, że w trakcie nagrywania zapełnił mi się dysk, yy, i po prostu nie zauważyłem, że nie nagrywa się dalej. Założenie było takie, że będę ją robił przez jedenaście minut i czterdzieści osiem sekund, bo taki jest mój obecny rekord na tej mapce. Niestety w tym czasie doszedłem zaledwie do dwudziestego czwartego poziomu, no ale jutro zrobię ponowne podejście do tej mapki i mam nadzieję, że już będzie lepiej.
Czas pokaże, czas pokaże.
Po rozgrzewce, która wykazała wiele mechanicznych niedoskonałości, Fatalairroll umówił się z Wiśnią, który gra na podobnym poziomie na best of three jeden na jeden.
Jak zapewne się domyślacie, otwarcie tego meczu nie poszło do końca po mojej myśli i Wiśnia bardzo szybko strzelił pierwszą bramę, ale tak naprawdę zaraz po kick-offie obszedłem go prawą stroną i miałem prostą drogę na open neta, którego udało mi się trafić i to jest ważne, to jest sukces. dwadzieścia sekund później wpada kolejna brama, ale przyznam szczerze, że nie jestem z niej do końca dumny, dlatego że zobaczcie tutaj, wydaje mi się, że popełniłem błąd, który zresztą popełniam dosyć często, czyli challenge przeciwnika na ścianie, na jego połowie, co mogło się skończyć tak naprawdę open netem na moją bramę. No właśnie, a propos tego nawyku overcommitowania, zobaczcie tutaj, nie miałem piłki, nie miałem boosta, pojechałem praktycznie do cornera przeciwnika i dałem się minąć jak ostatni głupek. O tym właśnie mówiłem i tego muszę się oduczyć, mam nadzieję w tym tygodniu. No i dalej klasyczek mój na jedynkach, często też się to mści na dwójkach, kick-offy. To jest mechanika, której nie mogę się nauczyć, w sensie speed flipa ogarniam jako tako, powiedziałbym, że nawet całkiem nieźle. Ale wykonać go na kick-offie w taki sposób, żeby dobrze wlecieć w tę piłkę, to jest dramat. I szczerze mówiąc, wolałbym, żeby mecze się zaczynały tak jak na casualu, czyli wbijasz gdzieś w trakcie meczu, zmieniasz się miejscem z botem i jedziesz przed siebie, nie przejmujesz się tym kick-offem. No to by było idealne.
Po pierdyliardzie przegranych kick-offów streamer z Poznania widział, że nie wygląda to dobrze, a kick-offy zdecydowanie trzeba dopracować.
No niestety nie wygląda to dobrze i wydaje mi się, że kick-offy trzeba będzie dopracować. No jak się pewnie już domyślacie, w tym meczu jakieś cuda się nie zdarzą, poza tym golem z cornera ewentualnie. No przegrałem ten mecz ewidentnie, Wiśnia był lepszy, ale to jest B O trzy. W drugim meczu tego spotkania przyjąłem pozycję bojową stojącą i potraktowałem już starcie w zupełności na poważnie. No i pierwsza bramka, której nawet tutaj nie pokazałem, wpadła zaraz po kick-offie, chyba w trzeciej sekundzie meczu, ale dosyć szybko się odegrałem, double demo pod Wiśni bramką i gol. No i tutaj kolejne podejście do bramki, kontruję ze swojej obrony właśnie próbą jakiegoś aerial bumpa tutaj w Wiśnie, niestety nie pykło, więc zagrałem mu na czas. Widzę, że tutaj leci do tego pincha, więc zawróciłem, żeby zgarnąć piłkę, udało mi się zblokować lekkim skokiem, no i open necik na dwa do jednego. No i tutaj, moi drodzy, wygrałem kick-offa na Wiśnie, zrobiłem to, no ale co z tego, to nic nie dało i tak straciłem bramkę.
To by nic nie dało, nie dałoby nic.
A teraz, moi drodzy, zapaszcie sobie herbatkę i oglądajcie Tango w kornerze.
No i tutaj w ramach rekompensaty za tą akcję, która się odwaliła przed chwilą w narożniku, czterdziestka piątka, całkiem ładna, warto było trenować. No i tutaj, moi drodzy, zaczyna się jak zwykle, czyli przegranym kick-offem trzeci mecz tego B O trzy, ale Wiśnia nie wiedzieć czemu nie trafił do bramki, więc wykorzystuję ledwo tę okazję i trafiam na open neta. No i następna bramka niemal bliźniaczo podobna, czyli znowu strzał na backboard przeciwnika i dobicie na długi słupek takim error fliczkiem w taki sposób, żeby przeciwnik nie dał rady tego wybronić. Moi drodzy, jeżeli macie jeszcze tę herbatkę, którą piliście przy okazji tango, to zachęcam do niej wrócić, bo ta komediowa kombinacja ofensywno-defensywna była, no, nieziemsko śmieszna, zresztą zobaczcie sami. Ostatnia minuta, pierwszy kick-off tej minuty wygrany i chwilę po tym strzelona brameczka na Wiśnie od takiego fliczka do backboarda i z backboarda z powrotem do bramki. Druga zdecydowanie wygrany kick-off na moją korzyść, tutaj Wiśnia próbował zrobić slowa, niestety go przebiłem i już wydawało mi się, że to wygrywam, już był w ogródku, już witał się z gąską, moi drodzy. No i coś poszło nie tak. No niestety dzisiejszego starcia nie udało mi się wygrać, zabieram się za dwójeczki i jutro dam wam znać, jak mi poszło, mam nadzieję, że uda mi się choć trochę sprogresować, ale dobrą wiadomością jest to, że jakby nie było, przegrałem na mistrza świata i to w ogóle byłby dobry tytuł tego odcinka, no bo musicie wiedzieć, że Wiśnia jest profesjonalnym sportowcem, albo raczej był. Był mistrzem świata w Jedi Knight Jedi Academy w dwa tysiące, nie pamiętam którym roku, ale części z was wtedy jeszcze na świecie nie było. Dajcie znać, czy taki format kontentu w ogóle wam się podoba, a ja zapraszam was do innych filmików na YouTubie, no i do streamków, być może jutro i na pewno w środę o godzinie dziewiętnastej. Na razie!